Aniołowie między nami, niewidzialni strażnicy domu. Nasze domy, schronienia pokoju i miłości, mogą gościć bardzo wyjątkowe obecności aniołów stróżów. Istoty światła i współczucia poświęcone prowadzeniu i ochronie nas w naszej ziemskiej podróży, niewidzialne dla naszych oczu, ale obecne w każdym kącie, emanując pozytywną i duchową energią. Często odczuwamy obecność anielską w subtelny sposób poprzez znaki i wiadomości, takie jak szept wiatru. Prowadzą nas, inspirują i pocieszają w trudnych chwilach. Nauka rozpoznawania tych znaków to otwarcie kanału komunikacji z boskością. Trzeba uspokoić umysł, otworzyć serce i mieć wiarę, aby dostrzec anielską obecność w naszym życiu. Aniołowie są zawsze obecni, gotowi, by nam pomóc, wystarczy być otwartym na ich znaki. Niebiańskie znaki, subtelne wiadomości w naszym codziennym życiu. Znaki obecności anielskiej manifestują się na różne sposoby. Delikatne, niewytłumaczalne zapachy, takie jak róże lub jaśmin, mogą wskazywać na bliskość istoty światła. Białe pióra, symbol czystości i ochrony, mogą pojawić się na naszej drodze jako przypomnienie o boskiej obecności. Łagodna muzyka i inspirujące melodie, które poruszają serce, mogą być przesłaniem pocieszenia i nadziei wysłanym z niebios. Żywe, symboliczne sny pełne przesłań i nauk są często używane przez aniołów do komunikacji z nami. Pojawienie się jasnych, kolorowych świateł, które szybko znikają, może wskazywać na obecność anioła emanującego swoją wibracyjną energią. Zwierzęta domowe, które zachowują się w nietypowy sposób, patrzą na konkretny punkt lub wydają się śledzić coś niewidzialnego, mogą odczuwać anielską obecność. Anielskie dotknięcia, prawdziwe historie niezwykłych spotkań. Ludzie opowiadają, że czuli anielską obecność w chwilach ekstremalnego niebezpieczeństwa, kiedy byli niewytłumaczalnie ratowani z wypadków lub sytuacji ryzyka. Dzieci często opowiadają, że widzą i rozmawiają ze swoimi aniołami stróżami z niewinnością i czystością tych, którzy jeszcze nie odłączyli się od świata duchowego. W momentach głębokiego smutku i rozpaczy wiele osób relacjonuje, że czuło niewytłumaczalny pokój, wewnętrzny komfort i pewność, że nie są sami. Niezachwiana wiara i gorliwa modlitwa są jak magnes, który przyciąga anielską obecność, zapewniając boską pomoc i ochronę. Historie o przezwyciężaniu trudności, uzdrowieniu i cudach przypisywane interwencji anielskiej rozbrzmiewają na całym świecie, wzmacniając wiarę, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Aniołowie działają jako boski posłańcy, prowadząc nasze kroki i łącząc nas z nieskończoną miłością Stwórcy. Boskie objawienia, odkrywanie języka niebios.
Aniołowie komunikują się z nami za pomocą subtelnego i symbolicznego języka, który wymaga uwagi, wrażliwości i intuicji, aby być zrozumianym. Trzeba uspokoić umysł, uciszyć myśli i otworzyć serce, aby usłyszeć szepty duszy. Zbieg okoliczności, znaczące przypadki, które zdarzają się w naszym życiu, mogą być wiadomościami wysłanymi z niebios, aby nas prowadzić i kierować. Zwracaj uwagę na powtarzające się liczby, takie jak równe godziny, numery rejestracyjne, numery telefonów, ponieważ mogą one zawierać ważne wiadomości. Intuicja, ten wewnętrzny głos, który nas prowadzi, jest potężnym kanałem komunikacji z boskością. Naucz się ufać swoim instynktom, swoim przeczuciom, ponieważ mogą to być wiadomości wysłane przez aniołów, aby cię chronić lub prowadzić. Otwarcie serca na światło, życie w harmonii z boskością. Kultywowanie wiary, nadziei i bezwarunkowej miłości to jak otwarcie drzwi, aby anielskie światło mogło wejść do naszego życia. Szczera modlitwa, kontakt z naturą, praktyka medytacji i połączenie ze świętością to ścieżki, które przybliżają nas do boskości. Ważne jest, aby pamiętać, że aniołowie szanują naszą wolną wolę i nie ingerują w nasze wybory, chyba że stanowi to zagrożenie dla naszej duszy. Niemniej jednak, zawsze są gotowi nam pomóc, jeśli poprosimy o ich pomoc z wiarą i szczerością. Otwierając nasze serca na anielskie światło, pozwalamy, aby energia miłości, pokoju i harmonii była obecna w naszych domach i w naszym życiu. Aniołowie zapraszają nas do kroczenia ścieżką dobroci, współczucia i służby innym, uznając boską iskrę, która tkwi w każdym z nas.